Dzisiejszym tematem realizowanych w ramach akcji Środa z Profilaktyką jest Dzień Serca. Temat niezwykle ważny, ponieważ to choroby układu krążenia są najczęstszą przyczyną zgonów zarówno w Polsce, jak i na świecie. Z nami ekspert doktor Waldemar Gadziński, konsultant medycyny rodzinnej dla województwa kujawsko-pomorskiego. Panie doktorze, jak dbać o serce, aby w przyszłości zapobiec jego chorobom?
O serce musimy dbać na co dzień, pamiętając o właściwej diecie, aktywności fizycznej. Musimy utrzymywać prawidłową masę ciała, wskaźnik masy ciała B M I dwadzieścia dwadzieścia pięć, unikać palenia tytoniu, kontrolować ciśnienie tętnicze, aby było zawsze w normie. Musimy też pamiętać o higienie jamy ustnej, leczyć i zapobiegać próchnicy, wykonywać wszystkie zalecane szczepienia ochronne. Ważne jest też, żebyśmy unikali izolacji społecznej, a więc zwa-, zwalczali i samotność, i depresję. A jeżeli już któryś z tych czynników się nadmiernie rozwinął, a więc mamy problemy z poziomem glukozy, cholesterolu czy z wysokim ciśnieniem, żebyśmy systematycznie w porozumieniu z lekarzem rodzinnym leczyli te zaburzenia, aby zniwelować ich niekorzystny wpływ na układ krążenia.
A jakie badania profilaktyczne powinien wykonać każdy pacjent w zależności od wieku w kierunku chorób serca?
Każdy pacjent powinien wykonywać badania profilaktyczne odpowiednie do jego wieku, a więc pamiętać o profilaktyce chorób układu krążenia, chorób nowotworowych, chorób odtytoniowych i o wykonywaniu zaleconych szczepień. Jeżeli mówimy o chorobach układu krążenia, to od trzydziestego piątego do pięćdziesiątego piątego roku życia badania co pięć lat u lekarza rodzinnego, profilaktyce chorób nowotworowych, badanie kolonoskopowe, mammografia, cytologia, ewentualnie badanie w kierunku raka prostaty. Badanie kolonoskopowe od pięćdziesiątego do sześćdziesiątego piątego roku życia. Co dziesięć lat, ewentualnie w zależności od wieku i wyniku badania, może to być jedyne badanie lub powtarzane po pięciu latach. W przypadku cytologii między dwudziestym piątym a sześćdziesiątym rokiem życia co trzy lata, mammografia pięćdziesiąty siedemdziesiąty rok życia co dwa lata i profilaktyka raka prostaty po czterdziestym roku życia. W przypadku chorób odtytoniowych między czterdziestym a sześćdziesiątym piątym rokiem życia badanie spirometryczne w praktyce lekarza rodzinnego wykonywane co trzy lata plus porada, jak rzucić palenie. I szczepienia ochronne. Tutaj przede wszystkim mówimy o szczepieniach na grypę i szczepieniach na pneumokoki. Grypa ze względu na bardzo duże powinowactwo wirusa do układu krążenia i serca.
Należy też wspomnieć o programie profilaktycznym C H U K. Jakie kryteria powinien spełniać pacjent, aby zakwalifikować się do takiego programu i co dzięki temu programowi może on uzyskać?
H U K, czyli profilaktyka chorób układu krążenia, jedna z najważniejszych profilaktyki u pacjenta. Pacjent musi być zapisany do listy aktywnej lekarza i występować na liście wskazanej do profilaktyki przekazanej przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Od trzydziestego piątego roku życia co pięć lat w tych właśnie przedziałach wiekowych, a więc trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt i pięćdziesiąt pięć lat.
Początkowo jest to kontakt z naszej strony, asystenta medycznego lub pielęgniarki, po to, aby umówić pierwszą wizytę. Na pierwszej wizycie zbieramy wywiad, informacje na temat chorób serca w rodzinie, informacje indywidualne na temat aktywności fizycznej, prawidłowej diety. Wykonujemy pomiary masy ciała, wzrostu, obwody talii, bioder. Również zlecamy badania laboratoryjne, a więc oznaczamy pełen profil lipidowy, zarówno dobry, jak i zły cholesterol, trójglicerydy, badanie cukru, a jeżeli jest podwyższony, także krzywą cukrową. Następnie mierzymy też ciśnienie. Druga wizyta odbywa się już u lekarza. Lekarz ogląda wszystkie wyniki, szacuje, jakie jest ryzyko związane z tymi czynnikami u danego pacjenta i pomaga pacjentowi je zredukować, tak aby w przyszłości zapobiec zawałowi czy udarowi.
Wracając do profilaktyki. Aktywność fizyczna i dieta jest bardzo ważna w profilaktyce chorób serca. Jak powinna wyglądać nasza dieta i ile aktywności fizycznej powinniśmy wykonywać?
Dieta i aktywność fizyczna są najważniejsze obok rzucenia palenia w profilaktyce chorób sercowo-naczyniowych. Jeżeli chodzi o dietę, to przede wszystkim rezygnacja z tłuszczu zwierzęcego. Unikajmy jedzenia czerwonego mięsa, wybierajmy nabiał niskotłuszczowy, spożywamy więcej warzyw. Na talerzu powinno być kolorowo, ziemniaki muszą zrobić miejsce innym warzywom. Pamiętajmy o owocach, wybierajmy te nasze rodzime, one mają mniejszy indeks glikemiczny. Jemy więcej ryb, orzechów, oliwy z oliwek, wybieramy pieczywo pełnoziarniste. I pamiętajmy, aby unikać soli, ograniczyć spożycie produktów przetworzonych i konserwowanych. Jeżeli chodzi o aktywność, każda aktywność jest lepsza niż siedzenie w domu. Zalecamy sto pięćdziesiąt minut regularnej aktywności tygodniowo o umiarkowanym natężeniu. Może to również być aktywność o większym nasileniu, o mniejszym czasie. Zalecamy sporty aerobowe, a więc takie, które angażują duże grupy mięśni. Polecane są przede wszystkim sporty rakietowe, takie jak tenis, badminton, squash, ale także bieganie, pływanie, nordic walking. Możemy wykorzystać nasze osiedlowe siłownie, także każdy znajdzie w tej aktywności coś dla siebie.
Podsumowując, przede wszystkim regularność.
Regularność i myślenie na co dzień o naszym sercu.
Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję bardzo.